Sierpień to będzie jakiś kosmos, jeżeli chodzi o książki, o targi książkowe, o festiwale książkowe, o spotkania książkowe. Ale dzisiaj przychodzę Wam opowiedzieć o jednym spotkaniu, spotkaniu, które jest dla mnie naprawdę osobiście bardzo ważne i będę miała do niego sentyment do końca swoich dni, bo po raz kolejny Literacki Sopot zaufał mi i znowu będę miała ogromną przyjemność poprowadzić sekcję Young Adult właśnie na Literackim Sopocie. I przychodzę Wam po pierwsze Wam o nim opowiedzieć, po drugie chcę, żebyście dowiedzieli się, co Was czeka, z kim będziecie mogli się spotkać między innymi, ponieważ gości mam naprawdę niesamowitych i jaram się strasznie. W tym roku również zaprosiłam niesamowite osoby, które mam nadzieję umilą Wam ten czas. Od razu Wam powiem, że Literacki Sopot w tym roku jest od dwudziestego do dwudziestego czwartego sierpnia. Cztery niesamowite dni, które Was czekają właśnie, które odby- odbędą się w Sopocie. Jednym z tych elementów, które możecie kojarzyć, to są oczywiście targi książki, które są w, też w tym czasie. Natomiast ta sekcja bardziej kulturowa, bardziej spotkaniowa, panelowa odbędzie się na Goyki. Wszystkie informacje i adres i w ogóle e, cały link do wydarzenia znajdziecie w opisie tego filmu. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Literackiemu Sopotowi, że mogę znowu zorganizować i być częścią tego niesamowitego wydarzenia, bo w zeszłym roku naprawdę bawiłam się cudownie. Co prawda troszeczkę stresiku miałam, bo, było, bo jednak był to taki duży projekt pierwszy w moim życiu. Teraz już troszeczkę wiem, czego się mogę spodziewać, jak polepszyć może też niektóre aspekty, no bo oczywiście człowiek uczy się całe życie. I słuchajcie, przychodzę Wam opowiedzieć o tym, jakich paneli, jakich spotkań będziecie mogli się spodziewać. Jeżeli jesteście ciekawi, bo nigdy na przykład nie, byli, nie byliście na Literackim Sopocie, to w zeszłym roku oczywiście był vlog, e, w którym pokazuję, wiecie, od tej takiej drugiej strony, jak to wszystko wyglądało, więc tutaj śmiało kliknijcie, zostawię Wam również link w opisie, jeżeli będziecie chcieli sobie obejrzeć. W tym roku na pewno też będę nagrywała, na pewno też Wam troszeczkę kontentu z tego Literackiego Sopotu dodam, bo jest to naprawdę cudowny i taki bardzo kameralny, a jednocześnie taki z pompą festiwal, gdzie naprawdę możecie się spodziewać ogromnej ilości cudownych osób. Co roku Literacki Sopot ma patrona, jakiś kraj jest patronem. W tym roku jest to Rumunia, więc bardzo się cieszę, że dowiem się troszeczkę więcej na temat i tego kraju, ponieważ będziecie mogli spotkać się różnych autorów właśnie z tego kraju, czy w ogóle zapoznać się z kulturą. Także też link do szczegółów niezwiązanych właśnie z sekcją Young Adult również Wam Zostawiam. Mam przygotowaną ściągawkę, żeby na pewno o niczym nie zapomnieć i słuchajcie, co dla Was przygotowaliśmy razem z Literackim Sopotem. Zaczynamy naprawdę z, gub- z grubej rury, bo już w czwartek, dwudziestego pierwszego sierpnia, czyli w czwartek o godzinie siedemnastej spotykamy się w parku Nagojki i słuchajcie, tutaj będzie panel, e, który nazwałam Słowiańskość w literaturze i kulturze między tradycją a nowoczesnością. Dyskusja z udziałem, uwaga, Wiktorii Korzeniewskiej i Aleksandry Seligi, więc tutaj dwie cudowne kobiety, które mają niesamowitą wiedzę na temat słowiańskości, kochają ją, przenikają nią po prostu, więc bardzo się cieszę, że będę mogła sobie z dziewczynami porozmawiać, bo jak widzicie, słowiańskość troszeczkę zyskuje na popularności. Dalej, piątek dwudziestego drugiego sierpnia o godzinie siedemnastej w Sopotece przeprowadzę, słuchajcie, wywiad z dziennikarką i autorką Justyną Suchecką. Tutaj się chyba trochę stresuję, no bo jednak Justyna jest bardzo doświadczoną um, dziennikarką, no a ja będę przeprowadzała ten wywiad. <laughs> Więc Justyna będzie stała, siedziała po tej drugiej stronie, ale mam nadzieję, że wszystko wyjdzie, że wszystko będzie dobrze. I z Justyną sobie troszeczkę porozmawiamy na temat aktualnej edukacji, która jest, no bo jak wiecie, Justyna bardzo mocno angażuje się w polską edukację i ma chęć zmian po prostu w tym systemie. I ja jako, no też przyszła matka, bardzo jestem ciekawa jej rozwiązań i tego, jak ona widzi przyszłość i jak ona teraz w ogóle postrzega em, edukację w Polsce. Także to będzie w piątek. Słuchajcie, w sobotę o godzinie siedemnastej również będzie, słuchajcie, bardziej różowo, bardziej romantycznie, ponieważ razem z Izabelą Górską, którą możecie kojarzyć jako Książkowa Baba, oraz z Nelą Mańkowską, którą możecie kojarzyć jako Kulturomaniaczkę, będziemy sobie rozmawiać o romansach, a jeżeli chodzi o to, jak nazwałam ten panel dyskusyjny, to będzie miłość według schematu, tropy, które uwodzą czytelników. Czyli troszeczkę porozmawiamy sobie po prostu o motywach, które są w romansach i w ogóle trochę o romansach, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo serdecznie zapraszam Was w sobotę o siedemnastej w parku Nagojki. I przechodzimy, słuchajcie, do niedzieli, do ostatniego spotkania. I w niedzielę również o godzinie siedemnastej, słuchajcie, spotkam się z Nikolą. Z Nikolą Mindok, czyli doktor Book. I tutaj porozmawiamy sobie na temat podcastów. A nazwałam ten panel Fenomen podcastów książkowych, jak audio zmienia sposób, w jaki rozmawiamy o literaturze. Tutaj sobie troszeczkę z Nikolą porozmawiamy we dwie z tego, no bo jakby nie patrzeć, ja mam podcast, Nikola ma podcast, więc myślę, że to naprawdę może być ciekawa rozmowa, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Naprawdę starałam się, aby Dobór różnego rodzaju spotkań e, odpowiadał troszeczkę aktualnym trendom, aktualnie czymś, co dzieje się na rynku książki. No teraz podcastów też jest bardzo, bardzo dużo, mnóstwo osób kocha romanse. No tutaj też rozmowa z Justyną też jest też kierowana do rodziców, więc jeżeli jesteście rodzicami, to bardzo serdecznie Was zapraszam, bo sobie trochę porozmawiamy właśnie o tej edukacji. No i w czwartek słowiańskość, motyw, który aktualnie zyskuje na popularności. Ja tak widzę, to są gdzieś tam moje przewidywania i, i moje spostrzeżenia tego, co aktualnie dzieje się na rynku książki. Także mam nadzieję, że ten line-up, że tak powiem, Wam się spodoba. Wszystkie szczegóły, jeszcze raz e, powtarzam, macie w opisie na dole, jeżeli chcecie. Dajcie koniecznie znać, z kim się widzę. Mam nadzieję, że z jak największą ilością osób, e, bo naprawdę ten festiwal jest cudowny. Jeżeli jesteście z okolic Trójmiasta, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Jeżeli nawet nie jesteście z okolic Trójmiasta, to warto się wybrać, bo ta atmosfera, która jest, jest bardzo taka domowa, przytulna, siedzi się na leżaczkach, jak są panele dyskusyjne. No i oczywiście blisko jest plaża, więc można zawsze spotkać jakąś fajną osobę, pójść sobie na plażę i wspólnie poczytać. Więc to jest też tylko sekcja young adultowa. Tak jak mówię, Literacki Sopot przygotował ogrom atrakcji i bardzo dużo spotkań autorskich, panelów dyskusyjnych do całego repertuaru. <laughs> Zapraszam Was w opisie, macie wszystko. Także ja się już nie mogę doczekać. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Literackiemu Sopotowi, że znowu mi zaufał. Mam nadzieję, że nie zawiodę. Będę się bardzo starała, żeby to wszystko wyszło i żeby rozmowy były naprawdę bardzo ciekawe. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy będziecie. Mam nadzieję, że tak. A my się widzimy dwudziestego pierwszego sierpnia w Sopocie. Pa, pa, trzymajcie się.